Witajcie dowódcy! Jak już pewnie wiecie, w najbliższym czasie w świecie czołgów będziemy cieszyli się jubileuszową atmosferą i mnóstwem wydarzeń poświęconym dziesięcioleciu gry. Odliczanie do rocznicy już się rozpoczęło. Podzielcie się w komentarzach, jak Wam minął początek pierwszego aktu i zobaczmy, jakie ciekawostki czekają nas w maju. Nie zapomnijcie o Wierzchołku Drzewa. Od 5 maja do 5 czerwca dzięki zniżkom na pojazdy i bonusom do doświadczenia można szybciej odblokować radzieckie obiekt 268 i T100LT, a też wyszkolić ich załogę. Zaglądajcie też do zakładki z misjami. Przyniosą nie tylko dodatkowe doświadczenie, ale i przedmioty w grze, wyposażenie, rezerwy i materiały eksploatacyjne. Od 1 do 5 maja koniecznie zajrzyjcie do swoich garaży, by zająć się załogami. To świetna okazja, by skorzystać z rozmaitych zniżek i zadbać o Wasze załogie. Dostępna będzie też misja specjalna, po wykonaniu której otrzymacie dwa razy więcej doświadczenia. Do tego otrzymacie czterokrotne doświadczenie za pierwsze zwycięstwo dnia. Od 8 do 12 maja możemy zdobyć 5 razy więcej doświadczenia za pierwsze zwycięstwo dnia. Oraz skorzystać z wielu ofert i promocji, by uzupełnić zapas najbardziej przydatnych przedmiotów na polu bitwy. Weekendowa misja specjalna przyniesie dwa razy więcej doświadczenia. Od 16 do 19 maja wybierzcie poziom trudności, który Wam odpowiada i zdobywajcie 50% więcej doświadczenia, grając Waszymi ulubionymi pojazdami, z wyjątkiem arty, jak wiecie. A jeśli to za mało, to od 23 do 26 będziecie mogli złapać gorączkę doświadczenia, by zdobywać dodatkowe doświadczenia. Od 30 maja do 2 czerwca wybierzcie rodzaj pojazdu i wykonajcie serię misji specjalnych, a zdobędziecie całą górę nagród w tym doświadczenie, materiały eksploatacyjne, rezerwy i emblemat. Im więcej rodzajów, tym więcej nagród. W poprzednim odcinku miałam dla Was quiz, z którym Wy wspaniale sobie poradziliście i daliście poprawne odpowiedzi. Hamulce naprawdę należą do typ 61 i M26 Pershing. Tym razem proponuję spróbować swoich sił w modelarstwie i złożyć swój własny miniaturowy czołg. Nie ma się czego bać, potrzebujecie tylko wydruku naszego modelu Love i materiałów do sklejania. Do dzieła! To już wszystko. Oglądajcie nowe filmiki, zostawiajcie łapki w górę i komentarze. Powodzenia na polach bitew i do zobaczenia niebawem. Pa-pa!